Witam serdecznie, panie burmistrzu. Już za chwileczkę, moi drodzy, niesamowite niespodzianki. Witamy serdecznie, witam panie ministrze. Witam gorąco, kłaniam się bardzo nisko. Witam naszych gości, moi drodzy. Oddaję głos naszemu gospodarzowi Warki, naszemu burmistrzowi.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Witam was bardzo serdecznie kolejny raz na naszym evencie dotyczącym Święta Warki. Moi drodzy, spotykamy się już po raz 16, ale po raz drugi mamy partnera strategicznego, Urząd Marszałkowski na czele z Adamem Struzikiem i są jego reprezentanci, radna Sejmiku Województwa Mazowieckiego Ewa Białecka i Leszek Przybytniak. Jest ze mną poseł i jednocześnie minister pan Marek Suski. Cieszymy się z obecności tak wspaniałych gości. Moi drodzy, ja mam nadzieję, że tak jak co roku będziecie się bawić fantastycznie przy rytmach muzyki disco i rytmach muzyki rockowej już na sam koniec naszej imprezy. Chciałbym wam życzyć, żebyście się bawili przede wszystkim bezpiecznie, żebyście wywieźli z Warki same różowe i wspaniałe wspomnienia. Także życzę wspaniałej zabawy, bezpiecznej zabawy i przekazuję głos naszym gościom. Panie ministrze.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie wszystkich Państwa, Panie Burmistrzu, Pani Radna, Panie Radny. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy z Państwem. Cieszymy się, pozdrawiamy, bardzo jest nam miło. Chciałem też pozdrowić od Pana Marszałka Stanisława Karczewskiego, który niestety dzisiaj musiał gdzieś pojechać w Polskę, ale bardzo, bardzo chciał być z Państwem i prosił mnie, żebym Państwa pozdrowił. Więc pozdrawiam od Pana Marszałka. Wszystkiego dobrego. Szanowni Państwo, po raz kolejny jesteśmy tutaj na święcie w Warce wspaniałej. Tu piękna panorama, jak widzę. Przed chwilą wspaniały zespół Playboysi występował. My teraz tutaj też Playboysi, tylko parę lat później. Także bardzo, bardzo nam jest miło. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że dzisiejsza aura sprzyja temu, żeby się dobrze bawić. Cieszymy się, że Państwo też przyszliście, że dobrze się bawimy. Pozdrawiamy. Mam nadzieję, Szanowni Państwo, że tak jak udaje się dobrze w tej chwili zarządzać Polską, to będziemy dalej to robić dla pożytku naszych obywateli, dla Polski, żeby w Polsce było coraz lepiej. Przyjeżdżamy tu, bo rzeczywiście Warka, ja tu niedaleko mieszkam, jest wspaniałym miastem, tu są bardzo mili ludzie, wielokrotnie tu byłem, jak ostatnio byliśmy na targu, to robiliśmy sobie wspólne zdjęcia, było też bardzo, bardzo miło. Chciałem zatem jeszcze raz podziękować za tą wspaniałą, miłą atmosferę. Zawsze jak jestem w Warce, jesteście Państwo rzeczywiście wspaniali. Bardzo dziękuję, Panie Burmistrzu, za zaproszenie. Bardzo proszę Panią Białecką o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie mieszkańców Warki. Dziękuję bardzo przede wszystkim panu burmistrzowi i pani wiceburmistrz za zaproszenie, że mogłam przybyć tutaj do tego pięknego miasta. Życzę Państwu naprawdę miłego wieczoru i bardzo dobrej zabawy. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam Państwa.
Panie burmistrzu, panie ministrze, pani radna, szanowni państwo, ogromnie się cieszę, że po raz kolejny możemy razem być na wspaniałym święcie Warki. I cieszę się ogromnie, że Warka dzisiaj promienieje słońcem, słońcem naprawdę waszych wszystkich radości. I myślę, że ten dzień będzie rzeczywiście bardzo radosny. My jako samorząd województwa mazowieckiego wspieramy, chcemy wspierać samorządy gminne, samorządy powiatowe po to, by właśnie państwo mogli z tego korzystać. I dzisiaj mamy ten przykład bardzo właśnie fajny. Tutaj panorama z tego miejsca jest naprawdę fantastyczna. Gratuluję Państwu burmistrza, gratuluję Państwu władz Warki. Myślę, że ten samorząd, który tutaj w tej chwili Warką zarządza, zarządza ją bardzo dobrze i będzie zarządzał ją bardzo długo, bo rzeczywiście te rzeczy, które planuje pan burmistrz z panią burmistrz, są rzeczywiście wielkiej klasy i my jako samorząd będziemy starali się wspierać, panie burmistrzu. Pozwólcie Państwo, że przekażę pozdrowienia od samorządu województwa mazowieckiego w całości, od pana marszałka Adama Struzika, od siebie oczywiście i od również pana posła Mirosława Maleszewskiego, który nie mógł dzisiaj uczestniczyć w tej imprezie. Pozwólcie, że przekażę pozdrowienia miłego, fantastycznego dzisiejszego wieczoru i myślę do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Jeszcze jedno zdanie, zapomnieliśmy o współorganizatorze, czyli naszym browarze w Warce, Grupa Żywiec. Zawsze był z nami dyrektor, no w tym roku z powodów osobistych nie może dzisiaj uczestniczyć, ale również od dyrektora Krzysztofa Żyrka wszystkiego najlepszego dla Was, udanej zabawy i tak jak powiedziałem, pamiętajcie o tym, żebyśmy szczęśliwi i bezpiecznie wrócili do domu. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Gorące brawa, moi drodzy, naszych gospodarzy, naszych gości. Gorące, gorące brawa, trzymamy energię, moi drodzy. Dziękuję pięknie. Dobrej zabawy również dla Państwa. Rytmicznie, moi drodzy, naszego ministra, naszego burmistrza, moi drodzy, można spotkać na rynku, to jest to sobotę. Także polecamy gorące spotkania, moi drodzy, przy okazji naszych zakupów. Wszystkim życzymy wspaniałej, cudownej zabawy. Ja się nazywam Maciej Smoliński. Jest mi bardzo miło dzisiaj być z Wami do końca tej imprezy. A niespodzianek mamy absolutnie bardzo, bardzo dużo i po kolei będziemy te karty nagród i fajnych muzycznych niespodzianek Wam przekazywać.